Jest godzina ósma. Ja wstałem już pół godziny temu ponad, godzinę prawie. A oni nadal nie wstali. Misza mnie odwozi na drogę. Dostałem jeszcze śniadanie i, co dobre, dostałem jeszcze możliwość rozmowy z gościem, który siedzi w jednym z tych firm wydobywczych na dalekiej, dalekiej północy. I to, co ustaliliśmy, to to, że muszę się śpieszyć, bo już niedługo do Salekharda zamknął ruch łódek, bo zacznie zamarzać rzeka. Więc muszę się śpieszyć, śpieszyć. To wysadzili mnie i mówią, jak to chcesz jechać jeszcze w okolice zakładu? Nie, no ty jesteś szpiegiem, ty jesteś szpiegiem, słuchaj, na pewno szpiegujesz. Jeżeli zwykli Rosjanie mogą myśleć, że jestem szpiegiem, to... to co dopiero jakieś służby. A, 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 nie fajnie. Doszedłem do wniosku, że już nie będę kręcił się po Kisztymie, ponieważ skoro już, już niektórzy Rosjanie dawali mi znać, że wydaje im się, że ja tutaj robię rzeczy, których nie powinienem robić, to w moim przypadku było to bardzo proszenie się o kłopoty. Ponadto, jeżeli jest to nadal zamknięte wojskowe miasto, zakład produkujący broń, to, to jest to tak gorący punkt na mapie Rosji, że kręcenie się z kamerą to proszenie się o, o przypał ze strony służb bezpieczeństwa. To, o czym warto wspomnieć, poruszając temat majaku, to kwestia, że skażenie po wypadku w sześćdziesiątym siódmym roku, teren jaki objęło, było ponad dwa razy większy ten teren od terenu skażenia po awarii w Czarnobylu. Co samo przez się, no rozumiecie, jak ogromny teren, jak ogromna to musiała być katastrofa. W ten oto sposób dojechałem do trasy Czelabińsk-Jekaterynburg. Wyjeżdżając na tą trasę, znowu trafiłem na, na legendarną M pięć, no bo to tędy właśnie ona prowadzi. Zaraz powinna być kilometrówka. Powoli dojeżdżamy do Jekaterynburga. O, właśnie zresztą mijamy znak począt-, początku miasta.
Co by tu o nim powiedzieć? No na pewno wjeżdżając do Ufy byłem zdziwiony ogromem rosyjskich miast, ale teraz... Teraz będę zdziwiony jeszcze bardziej. I jest już godzina piętnasta. No czyli... Czyli popołudnie. Pozostaje cały czas kwestia, którą usłyszałem dzisiaj rano od tego gościa pracującego na dalekiej północy, że muszę się śpieszyć, zanim zacznie zamarzać rzeka Ob, bo w przeciwnym przy wypadku może mi się w ogóle nie udać gdziekolwiek dojechać. Wylądowałem w Jekaterynburgu. Co najlepsze, na dodatek przy samym wejściu do metra, proszę, Metro Botaniczeskaja. Więc zwiedzanie Jekaterynburga zaczniemy od zwiedzania tutejszego metra. Sam Jekaterynburg jest czwartym największym miastem Rosji pod względem ludności. Oczywiście po Moskwie, po Sankt Petersburgu i jeżeli dobrze pamiętam, to po Nowosybirsku. Przeskanowali mi plecak, zapytali się co, gdzie, jak, dokąd jadę, skąd jadę, czy z daleka. Ja mówię, że no słychać po akcencie, że z daleka. Oni, że to prawda, słychać. A tymczasem zszedłem do metra i metro okazuje się wcale nie radzieckie, bo metro okazuje się nowoczesne. I napisy po rosyjsku, napisy po angielsku. Nowoczesne, chociaż z sowieckim smaczkiem. Klasyczne, nasze piękne, ruchome schody radzieckie. Jak jest w Jekaterynburgu? Nowocześnie. Oczywiście nowocześnie w rosyjskim stylu, ale to miasto przypomina mi... No przypomina mi Nowosybirsk. Tak. Tutaj mamy piękną cerkiew. Wyszedłem na główną ulicę Jekaterynburga, znaczy się Prospekt Lenina. Przed moimi oczami rysuje się już oczywiście też pomnik wspaniałego wodza rewolucji Lenina. Muszę przyznać, że w tym roku wcale tak dużo pomników Lenina i Wielkiej Wojny Ojczyźnianej nie widziałem. I jako że teraz jestem po tej stronie, po której stoi Lenin, <laughs> hehehe, to w pełnym widoku mogę podziwiać budynek naprzeciwko, czyli budynek administracji miejskiej, przyklejony do placu tysiąc dziewięćset piątego roku naprzeciwko pomniku Lenina, wyznacza ścisłe centrum miasta. W dużym rosyjskim mieście, jak to w dużym rosyjskim mieście, roi się od McDonaldów, Burger Kingów i K F C, a ja...
Восточная философия, посмотрите?
No super stary, ja...
Я с ним познакомилась, он из Польши.
No to przyczepili się do mnie Hare Krysznowcy. Proszę.
Jak widzicie, Krysznowcy opanowywują Jekaterynburg. Co ciekawe, jak rozmawiałem z jedną z nich, to okazało się, że to właśnie ekipa z Jekaterynburga przyjeżdża na Woodstock, aby gotować. Rozumiecie, ludzie stąd jeżdżą sobie na Wooda, żeby gotować krysznowe smaczki. Fajnie jest. Fajnie, fajnie jest. No priwiet. Naprawdę jest fajnie w tym Jekaterynburgu. Idę w kierunku głównego kanału rzeki, tudzież obiektu wodnego w Jekaterynburgu, bo ponoć stamtąd będę w stanie namierzyć najpiękniejszą cerkiew miasta. Okazało się, że ani to jezioro, ani to rzeka, tylko, tylko fontanny. Jekaterynburg, zgubiony gdzieś w lasach, zgubiony gdzieś koło Uralskich gór. Bardzo mnie zdziwił jako miasto. Nie spodziewałem się tu aż takiej cywilizacji, aż takich starych budynków. Jekaterynburg przypomina trochę Sankt Petersburg. Innymi słowy, mamy tu do czynienia z klasyczną, piękną rosyjską architekturą. Centrum miasta rzeczywiście wyróżnia się od innych tutaj syberyjskich miast. Jest co oglądać. W tym miejscu mamy ładną fontannę. A ja dochodzę do małej, ładnej kapliczki. Czasownia imienia świętej Katarzyny. Czasownia, czyli kaplica. No, zrobiona w dziewięćdziesiątym ósmym roku. W miejscu, gdzie stała pierwsza cerkiew Jekaterynburga. Wykorzystując tę chwilę, chwilę spokoju, opowiem, z czego między innymi słynie Jekaterynburg. Tak jak w Gori urodził się Stalin, tak w Jekaterynburgu też urodził się jeden z przewódców Związku Radzieckiego. I o ile w Gori urodził się najgorszy, o tyle w Jekaterynburgu, wtedy nazywa, nazywającym się Swierdłowskiem, urodził się najśmieszniejszy z przewódców Związku Radzieckiego. A o kim mowa? Ano mowa O Jelcynie! Wspaniałym Jelcynie, znanym z uwielbienia do alkoholu, który pod wpływem napojów wyskokowych robił przeróżne szalone akcje. Śpiewał, tańczył i skakał. Śmiech przez łzy to jest właśnie coś, czym określiłbym Jelcyna. I to właśnie Jekaterynburg jest jego miastem, jest miastem, z którego ten przywódca Związku Radzieckiego pochodził. Idąc w kierunku Cerkwi na Krwi, bo tak brzmi jej nazwa, mijam Jekaterynburską Filharmonię. Tymczasem doszedłem do ogromnej, nowoczesnej cerkwi, Cerkwi na Krwi. Nie wiem, czy wiecie, ale Jekaterynburg dwukrotnie zapisał się w historii Związku Radzieckiego. Drugi raz wydając na świat Jelcyna, co jest dobrym dowcipem. Niemniej pierwszy raz, kiedy Jekaterynburg zapisał się na kartach historii Związku Radzieckiego, był dużo, dużo smutniejszy. Otóż to właśnie w Jekaterynburgu podczas rewolucji bolszewickiej przetrzymywano cara Mikołaja drugiego, a następnie zabito go razem z całą jego rodziną. W ten sposób Jekaterynburg zapisał się po raz pierwszy w historii Związku Radzieckiego, jeszcze nie powstałego Związku Radzieckiego, w sposób, no nie oszukujmy się, bardzo, bardzo przykry. W tym miejscu, gdzie teraz jest cerkiew, wcześniej stał dom, w którym więziono właśnie cara Mikołaja z całą rodziną. W tym też domu go zabito z rodziną. Wychodzi na to, że... że zobaczyłem wszystko w Jekaterynburgu. Tu jeszcze mamy ładny drewniany dom. Ale tak poza tym, to nic tu więcej nie ma. Z atrakcji turystycznych. Bo samo w sobie miasto to miasto, no to, to fajnie. Ale z atrakcji turystycznych nic tu więcej nie ma. Jeszcze gdzieś tam z polecanych jest jakieś centrum biznesowe, które nosi imię Jelcyna. Ale jak przejrzałem, co tam jest, to wyszło na to, że to ciekawe jest tylko dlatego, że nosi imię Jelcyna, a poza tym to jest po prostu centrum biznesowe. Więc w sumie who cares? Będę zaczynał już jazdę w kierunku, w kierunku Tiumienia, a potem na północ, w coraz dziksze, coraz dziksze i jeszcze bardziej dzikie rejony Rosji. W tereny, gdzie już prawie nikt z podróżników się nie zapuszcza. Nie turysto, puteszestnik. Dawaj. No i poznałem ekipę.
М. А вечером что делаешь?
Oddychają?
Приходи сюда.
Siedzę z nimi, pijemy herbatkę i sobie gadamy o stereotypach między Polską a Rosją. Powiedzieli mi, że a tam stary Jekaterynburg, to nie ma nic interesującego, jedź do Tiumienia. trzysta trzydzieści kilometrów. Więc... Więc chyba powoli będę się zbierał z Jekaterynburga. Z tej strony mostu mamy schodki, na których rzeczywiście przesiaduje młodzież. Taki trochę odpowiednik bulwarów wiślanych, tylko bardziej w centrum, w łatwiej dostępnym miejscu. Fajne, chillowe, spokojne miejsce. Przejdę się jeszcze tym głównym pasażem, zwanym Uralskim Arabatem, bo Arabat to jest znana ulica w Moskwie. Taki trochę odpowiednik naszego Nowego Świata, gdzie po prostu ludzie sobie chodzą i nie jeżdżą samochody. Bardziej przypomina mi to Chmielną. Tak bardzo przypomina mi to Chmielną. Więc... Więc co?
Здрасте.
No привет.
А какой у вас канал?
YouTube kanał? No, Marian na świecie, to na polskim językie.
Можно помахать камеру? Это же будет...
Ну давай, махай, махай, все будет.
Это во vlog будет, да?
Да, конечно.
Конечно. Вам нужно на проезд?
Что?
На проезд нужно?
Что на проезд?
Деньги.
Не, не надо, спасибо. Давай.
До свидания.
To było przyjemno zaznakomić. Dawaj, пока. He, he, he. Ludzie podbijają, myśląc, że jestem super mega blogerem. Śmiesznie. Wychodzi na to, że łażenie z kamerą po rosyjskich miastach i gadanie różnych dziwnych rzeczy po polsku ma wiele zalet, bo ludzie, ludzie sami zagadują i sami zagadują i chcą się nagrać i chcą się czegoś dowiedzieć. Dobrze mi się podróżuje, bo teraz w Rosji popularny jest kanał Orzeł i Reszka o parze podróżników, którzy jeżdżą po świecie. Jedna osoba nie ma w ogóle pieniędzy, a druga osoba ma kartę pełną kasy, bardzo dużo kasy. I obydwoje oglądają, jak to da się jeździć po świecie. Albo z dużą ilością kasy, albo bez kasy. I ja mogę się trochę podpinać pod ten kanał, pod tę osobę bez kasy, bo ona, ona też dosłownie nie jest bez kasy, ma tam jakieś drobne, gdzie te drobne i tak przewyższają sumę, jaką ja mam ze sobą na wyjazd. Więc, więc tyle dobrego, że mogę się podpinać pod tę osobę. I... A tu mamy młodych, co sobie grają na gitarze. Tak, tu jest dużo młodych, jakieś takie miejsce młodych. Ewidentnie. Przystanek marszrutki jest idealnie naprzeciwko tej cerkwi, którą widziałem wysiadając z metra. Tak więc proszę bardzo, cerkiew.
A poza tym to już zaczynam odczuwać zalety tego, że pojechałem na północ. Otóż o co chodzi? Jak sami widzicie, słońce świeci. Nie jest to jeszcze zachód, chociaż jest już przy pozycji takiej, że zbliża się do zachodu, ale jeszcze nie jest to zachód słońca. Jeszcze tak co najmniej godzinkę, dwie mam czasu, zanim słońce zajdzie. A teraz uwaga, jest godzina dwudziesta trzecia. O tej porze w Kazachstanie słońce już było praktycznie za horyzontem, tuż po zachodzie. A tutaj o godzinie dwudziestej słońce jeszcze spokojnie świeci. To jest właśnie zaleta północy. Powoli zaczynają wydłużać się dni. Dojechałem gdzieś na przedmieścia Jekaterynburga. Stąd mam dwa kilometry do trasy. Wywiózł mnie gdzieś za miasto. Wcale nie na główną drogę, tylko na jakiś skrót podobno. W środku lasu zostawił, proszę, widzicie środek lasu. I tutaj... I tutaj łapię stopa. I jedyne, co mi się nie podoba tak naprawdę, bo to, że na tą drogę mnie wywiózł, to nie jest problem, tu jest ruch. Jedyne, co mi się nie podoba, to te ścieżki. Widzicie? Tu jest ścieżka. Ale to nie jest ludzka ścieżka, nie, nie, nie. To nie ludzie wydeptali ścieżkę do lasu i potem przez las. Wiem, bo tam przed chwilą byłem. To są ścieżki zwierzęce. Teraz pytanie, jakich zwierząt? I czy te zwierzęta przypadkiem nie będą chciały mnie zaskoczyć, jeżeli bym tu spał? Dwudziesta druga. Słońce już praktycznie zaszło. Więc sprawa wygląda tak, że albo złapię stopa w ciągu najbliższych piętnastu do dwudziestu minut, albo będę tu nocował. I niestety mam wrażenie, że szanse na to drugie są większe. Jest godzina dwudziesta druga trzydzieści, już rzeczywisty zmrok, taki, że ja, prawdę mówiąc, nie widzę aut, a co dopiero kierowcy mnie. W związku z czym idę rozbijać namiot, bo, no bo w tej części Rosji w czasie zmroku i po zmroku nie ma szans, żeby ktokolwiek wziął. Za bardzo boją się tutaj bandytów, rozbójników i wszelkiego zła. Do zobaczenia w kolejnym odcinku trzeciego września. W sensie trzeciego września to będzie tutaj, w czasie kiedy to nagrywam, czyli moje urodziny. dwudzieste pierwsze, oczko. Poznałem jakąś fajną ekipę. Oh my god, is it so, so funny for you, man? Ekipę, która na dodatek mówi po angielsku, więc jest bardzo spoko. I mnie ciągną teraz do jakiegoś baru.